No dzień dobry, z tej strony Oktawia Wielzi i witam się z Wami ponownie na moim kanale w drugim vlogmasie. A dzisiaj będziemy sobie otwierać calutki kalendarz adwentowy w takiej dosyć nietypowej formie od marki Bourjois. Przygotujcie sobie kawkę, herbatkę i może coś do jedzonka, bo chwilę nam to zajmie i zapraszam Was do oglądania dalej. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić tego przycisku poniżej w kolorze szarym, czyli zostawcie suba, łapkę w górę. Lecimy. Kalendarz jest w takiej formie, jest to taki zapinany od góry materiałowy koszyczek. Uważam, że jest to super alternatywa od tych klasycznych kalendarzy, które później powodują, że mamy nadmiar plastiku, papieru i zbędnych śmieci po tym, jak otworzymy całe i wszystkie okienka. Kalendarza w takiej formie jeszcze nigdy nie miałam i ba, jest to mój pierwszy kalendarz od marki Bourjois, więc lecimy, szukamy pierwsze okienko. Okienka mamy oczywiście 24 i bardzo mi się podoba, że właśnie już są ponumerowane, że nie trzeba się męczyć z otwieraniem, po prostu wyciągam sobie i będziemy sprawdzać, co w środku, ale żeby nie być gołosłownym, zaczynamy od pierwszego okieneczka, które jest takiej wielkości. No moi drodzy, czy my mamy tutaj fajny pierwszy produkt, czyli ten kultowy róż? No proszę bardzo, jaki piękny kolorek. Lecimy z dwójeczką. Mamy pomadkę i wydaje mi się, że jest to produkt wykręcany. Tak jest, jest to pomadeczka wykręcana i ma taki ładny, nudziakowy kolorek. Ja sobie tutaj otwieram teraz trzecie okienko, a Wy mi dajcie znać w ogóle, jakie macie podejście do kalendarzy adwentowych, bo dużo osób uważa, że jest to niepotrzebny wymysł rynku i że kalendarze adwentowe to tak naprawdę resztki, które nie schodzą danym markom w normalnej sprzedaży. No jak widać tutaj te produkty są bardzo fajne, jak na początek oczywiście. Więc ja uważam, że jeżeli ktoś chce sobie kupić taki kalendarz, jeżeli jego cena nie jest oczywiście wygórowana i nie warta wartości, to dlaczego nie? Kolejny produkt to znów produkt do ust. Kolorek znów jest nudziakowy. Zobaczmy sobie, co to... Ale ciężko się otwiera skubany. Co to jest? I jest to po prostu znów taki delikatny, można powiedzieć, balsam, pomadka, z tego co widzę. Okej. Wyciągamy czwóreczkę. A czwóreczka to, uwaga... Ojej, jaki intensywny kolor. Ten kolor raczej mi się nie podoba. Jest zdecydowanie zbyt intensywny, no ale okej, mamy kolejny pełnowymiarowy, wydaje mi się, produkt. Mamy tutaj szóste okienko i wydaje mi się, że to może być jakaś kredka bądź maskara. Jest to dosyć zbite. Okej, nie mogę nawet tego wyciągnąć, tak ciężko tutaj siedzi. I w tym okienku mamy taki piękny błyszczyk z drobinkami, to akurat mi się bardzo podoba. Czemu wy nie mówicie, że ja pominęłam piątkę? <laughs> To nic nie szkodzi, otwieramy piątkę po szóstce, nieważne. I tutaj mamy, czy to jest korektor? Zgadza się, to jest Roll On Concealer z tej serii Healthy Mix. I wydaje mi się, że niestety dla mnie będzie on za ciemny, zobaczcie. Natomiast jest to kolorek 51, więc uważam, że dość uniwersalny dla osób, które nie są tak blade jak ja. Idąc po kolei, to mamy teraz okieneczko numer 7, a w środku... Słuchajcie, jak ja gubię ostrość, to musicie mi wybaczyć, ale ja się uczę tego YouTube'a, okej? <laughs> Jest to taki żel z kolorem w kolorze brown do brwi, także myślę, że dosyć również uniwersalny.
I mamy kolejny pełnowymiarowy produkt. Wydaje mi się, że w tym kalendarzu po prostu nie będzie miniaturek, co już o nim dobrze świadczy. Otwieramy razem ósemeczkę, a w niej jest to puder sypki, zamknięty, czyli fajnie, bo nie będzie nam się teraz tutaj wysypywał, taki, wiecie, przekręcany, super. Chociaż widzę, że kolor nie jest transparentny, nie wiem, czy to zobaczycie, więc też bardzo ciekawe, czy na przykład nie miałby takich właściwości przyciemniających takie blade osoby jak ja. Kocham otwierać kalendarze adwentowe, za szybko nam ubywa tutaj tych okienek. Mamy dziewiąteczkę. Tak, to jest znowu ten lip sorbet, który mieliśmy we wcześniejszych okienkach. Mi niestety takie kolory nie grają, bo nie pasują do mojego typu urody, ale ten na pewno jest czymś dla mnie. Mamy dyszkę, malutka, czy to będzie jakaś kredeczka, czy coś tego rodzaju? Zobaczmy. No, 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 słuchajcie, mamy ultra czarny, trwały 24-godzinny eyeliner w takim fajnym kolorze, z taką końcóweczką. Muszę Wam powiedzieć, że ten kalendarz ma fajne, zróżnicowane produkty. Okienko 11. Mamy kredeczkę do brwi, która prezentuje się w taki sposób. Jest to kolejny pełnowymiarowy produkt, a jego kolorek to Dark Brown. Mamy tutaj dwunastkę. Jest to wodoodporna, brokatowa kredka. To co, lecimy klasykiem. Czy trzynastka będzie pechowa? <laughs> Zobaczmy. Dobra, okej. Mamy ładniejszy kolor tego produktu, który już gdzieś tutaj przed chwilą Wam pokazywałam. Był on w poprzednim okienku, w tym intensywnym, takim koralowo-różowym odcieniu. Ten jest przepiękny i no wychodzi na to, że są to po prostu chyba pomadki, także ten kolor zapowiada się jak idealny nudziak. Mamy czternastkę, która jest dosyć ciężka. Czy to będzie podkład? Mamy podkład, słuchajcie. Jest to podkład Healthy Mix Serum w kolorku również tak jak korektor wcześniej 51. No dla mnie, tak jak widać, będzie za ciemny, nic nowego, o tym już wiecie, bo się ciągle powtarzam i podkreślam, że jestem blada jak ściana, może po prostu przestanę to robić. Nieważne. I mamy kolejny pełnowymiarowy produkt, lecimy dalej. Piętnastka jest dosyć spora, czy będzie to może coś do konturowania? Jest to puder prasowany. Czy szesnastka to będzie kolejna kredka do oczu? Wydaje mi się, że może tak być. Zobaczmy. Tak jest, mamy kolejną kredeczkę do oczu, natomiast tym razem nie jest ona brokatowa, jest ona po prostu w takim niebieskim kolorze. Przydałaby się jakaś konturówka, to mielibyśmy tutaj naprawdę fajny zestaw do makijażu i jakiś fajny tusz do rzęs. Zobaczmy 17. okienko. To również jest liner, tym razem jest to taki produkt z pędzelkiem w takim kałamarzu dla miłośników właśnie takiej formy. Osiemnastka, znowu troszkę większy kartonik, natomiast stosunkowo lekki i tutaj mamy, okej, znowu ten lip sorbet i tym razem w takim odcieniu. W dziewiętnastce będzie kolejny odcień tego różu, który był w pierwszym okienku. Zgadza się, tym razem taki bardziej stłumiony. W środku również ma pędzeleczek, a kolorek wygląda dokładnie tak. Zostało nam tylko kilka okienek, słuchajcie, no ale nic, lecimy dalej, mamy dwudziestkę. To jest kolejna kredka do oczu. Tym razem ma ona taki metaliczny, brązowo-miedziany kolorek. Kolejna kredka i tym razem jest taka srebrna. Trochę za dużo tych kredek jak dla mnie.
Chociaż plus jest taki, że są pełnowymiarowe, więc zależy jakby na to popatrzeć. 22 okienko również jest dosyć ciężkie. No i jest, mamy to kochani, mamy tusz do rzęs, ten taki przekręcany, kultowy, z którego możecie sobie zrobić dwie szczoteczki. Ja już ten tusz używałam, ale bardziej lubię wersję czerwoną, bo wtedy ona ma po prostu tutaj czerwoną tą główkę. Bardzo dobry jest ten produkt. Jeżeli nie używałyście tego tuszu, to naprawdę fajna sprawa. Pędzimy jak normalnie na autostradzie, a zostało nam jeszcze przedostatnie oraz ostatnie okienko. 23. Co będzie w środku? A tutaj mamy klasyczną czerwoną pomadkę. Fajnie, bo już myślałam, że pomadek nie będzie, ale mamy taki czerwony odcień na święta, więc na plus. Widzicie to? Nic tutaj nie zostało, bo otwieram właśnie z Wami teraz ostatnie okienko. Lekkie, ale dosyć duże, więc jestem ciekawa, co to takiego będzie. Zobaczmy. Wy już widzicie, ja jeszcze nie. Mamy kolejny tusz do rzęs. Otworzyłam ten kalendarz po to, żebyście wy nie musieli, jeżeli nie chcecie kupować kota w worku, chociaż jednak kupowanie kalendarzy adwentowych na tym trochę polega, bo kupujemy zazwyczaj zawartość, nie wiedząc, co jest w środku. Natomiast mamy już grudzień i wiem, że wiele osób, jeżeli miało kupić kalendarz, to zrobiło to zdecydowanie wcześniej, więc mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas. A teraz czekam na Wasze komentarze i jak Wam się podoba zawartość tego kalendarza. Ja go mogę szczerze ocenić w skali na 10, daję mu 8. Troszkę za dużo kredek do oczu i niektóre produkty do ust miały dla mnie wątpliwe kolory, natomiast są na pewno osoby, którym wszystko by mogło stąd pasować. Dajcie znać, co o nim myślicie, dajcie znać, który produkt jest najciekawszy, jak dla mnie róże. Widzimy się w kolejnym materiale już niedługo. Do zobaczenia, hejka!